Tajemnicza woda, czyli kolejny legendarny artefakt do naszej kolekcji.
To mi się podoba. O to chodzi.
Moi drodzy, jeżeli tak jak ja chcecie odnaleźć wszystkie legendarne artefakty, to w celu zdobycia tajemniczej wody musicie udać się do regionu Zaton na północny wschód od Sułtańska.
Jeszcze jak.
Od razu zaznaczam, że artefakt pojawia się tam jedynie w godzinach od dwudziestej drugiej do czwartej nad ranem.
A dlaczego? Dlaczego?
Wtedy też na widocznej polanie pojawiają się zielone ogniki. Uważajcie jednak z bieganiem, aby w nie nie wpaść, gdyż zadają niemałe obrażenia. Całe wyzwanie polega na znalezieniu butelki z tajemniczą wodą, która pojawia się w losowych miejscach, niekoniecznie przy samych ognikach. Poszukiwań nie ułatwia fakt, że na tym obszarze nie działa ani latarka, ani detektor i jest tam cholernie ciemno.
Ciemność, widzę ciemność.
Musicie więc szukać na ślepo i liczyć na łut szczęścia. Nie zniechęcajcie się, gdy po dłuższym czasie nie znajdziecie butelki, gdyż może to naprawdę zająć ciut więcej czasu. Gdy już uda wam się znaleźć artefakt, postarajcie się jak najszybciej opuścić obszar, uważając przy tym, aby nie wpaść na którąś ze skał bądź ogniki. Po opuszczeniu obszaru przyjrzyjcie się butelce, gdyż jest to jeden z najlepszych legendarnych artefaktów w grze. Nie dość, że znacznie zwiększa maksymalny udźwig, poprawia nasze poruszanie się, to wisienką na torcie jest zapewnienie bardzo wysokiej odporności na promieniowanie. Trzeba przyznać, że naprawdę warto go znaleźć. Dajcie znać w komentarzach, czy udało wam się go zdobyć.